Kurde! Nie da się!
No nie. No i co teraz? O kurde.
A czemu on wystraszył? Niby energii nie ma, a wystraszyć już ma energię. No, dostałem z krzesła w łeb.
A dzisiaj jesteśmy.
<laughs> Jesteśmy ciąg dalszy. Za bramą mamy roboty, których w ostatnim odcinku musieliśmy się pozbyć.
Gdzie idziemy teraz?
Na pewno nie w ich stronę.
A czekaj, spróbujemy otworzyć.
Dreszczyk emocji chcesz wprowadzić, tak?
Mhm, już od początku.
Słuchajcie ludzie, oczywiście zostawcie łapkę w górę, bo jeśli mamy kontynuować serię z FNAFa, co bardzo chcemy robić, bo ta gra jest prześliczna, przekontomplembonowa, serdecznie zapraszamy.
Powtórz? E.
Roxy, don't be scared!
Czyli tutaj nic, tutaj nie.
Tam nie, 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 nie. Tutaj, tutaj, tak?
Tutaj.
I tu trzeba szukać.
W razie W, bo w razie E hold E to interact.
A zauważyłeś, że my w ogóle latarki nie używamy?
Mhm. No bo my się nie boimy.
Na palcach chodzimy, jak się zbudzi, to nas zje.
Chodzimy. O, czy to takie ciężkie było?
Wow! <laughs> Wentyle, nie nienawidzę wentylu.
Kurwa, idzie już pierdolony.
Biegnie znowu! Biegnie, nie możemy, Patryk!
Ja nie mogę przeklinać przy tych horrorach. Nie mogę, nie mogę.
Lewo, nie możesz, lewo, szybko!
Jak lewo? Ja nie mam speeda! Nie mam speeda! Pomocy!
Ale biegnie?
O, teraz.
Jesteśmy już!
Freddy, there's something here.
Czy my nie byliśmy już w tym? Nie byliśmy.
Czy my dobrze idziemy w ogóle?
Byliśmy. O!
Dobrze.
Monty gdzieś tu jest.
Ło.
O, ej, coś tam szło!
Gdzie?
Coś szło, szło. Prawo, tam, tam, właśnie tam.
Myślisz?
Ej, jak tu mogło iść, jak tu brama <laughs> jest? Halucygeny!
O!
Save! Dziękujemy za obejrzenie odcinka.
Yes.
Jest, jest.
Do, yes, yes.
Dab, dab, jest, jest, jest. Ostatnio mi się wyświetlił ten dźwięk, jaki on ma fajny bebzon.
No, a czy to takie zdrowe?
Zależy jak leży.
Ale jest szczęśliwy, to najważniejsze. Ej, ty kurde, te drzwi takie niebezpieczne bardzo.
Mission complete!
Ło, ej!
It is great
Fuck, ty to
Ale wiel...
glory can be returned to your parents.
normalny człowiek!
Jaka ona wielka jest.
Ja tam jest Freddy, na operację ma! No podglądaj, podglądaj!
My head, I will go look.
Osiedlowy monitoring.
A gen...
Albo...
Bo ja już zapomniałem, generalnie w tej grze chodzi o to, że musimy tego Freddy'ego uratować jakoś, czy co?
Nie wiadomo, o co tu chodzi. Musimy unikać
Are you there, Gregory?
Jumpscare'ów.
jumpscarów i przyjaźnić się z Freddym, który jest w złym, w ciężkim stanie.
It is the default voice.
Oni może o czymś yy, ważnym rozmawiają.
Ona też używa latarki, pomogę jej.
Nie świeść, bo się zdradzisz. Pytanie, czy ona może nas zobaczyć?
No chyba nie, przecież ona se tam pójdzie, my se wejdziemy.
Chyba nie. Ale tu jest inny człowiek, to dobrze świadczy.
Gregory, I am so glad you are here and
No, żyjemy, żyjemy.
And alive.
use the console to let me out.
Użyj konsoli po lewej.
To nie konsola?
Nie konsola, to zegarek konsoliczny.
A gdzie jest konsola?
No trzeba jej poszukać.
O, to te roboty. Czerwień.
A to te dziady.
To są Bionikle! Kojarzysz Bionikle z dzieciństwa?
Musiałbyś mi po zdjęciu pokazać, bo nazwa ja...
To te roboty, co się składało. Bionicle. Patryk, musisz!
Ale ja muszę to zobaczyć, serio.
Dobrze, to już ci szukam, już. Bionicle.
Aha, to te to wiem.
No, Bionicle!
O, sejwik jest jak coś.
Wow!
Także gratulacje.
Czy tu trzeba będzie myśleć?
Yy...
Zauważyłeś, że na każdym drzwiu jest inna postać.
Aha.
Tutaj Chica, tam Monty.
To weź się domyśl, tak, domyśl się, co trzeba zrobić.
Właśnie on powiedział, żeby użyć jakiejś konsoli.
O, ale tu niebezpieczne światło jest, panie Macieju.
No bardzo możliwe, trzeba po elektryka zadzwonić. Glam Roxy figurę! Wow, piękna figura.
Dobra, czyli powinniśmy pewnie teraz jakoś tu... O, no to tu była konsola!
No tak! Kto by się spodziewał? Power!
Enter the protective cylinder to continue.
Nie ten klawisz, a myszką?
Select your desired procedure.
Jest power!
Please enter the protective cylinder to continue.
Proszę, wejdź do Protetic T V.
O, ho, ho!
Do niego.
Freddy, co oni ci zrobili? Zrobili ci.
Naprawiają mnie! <laughs>
What they do to you?
Co ty tu robisz?
Nie mogę się ruszać.
Much more better.
Alpha Gram von error.
Mhm.
Redemption performance.
Perhaps I am still not at peak performance.
Ładnie.
Could you reattach my
Performance. A new new retarded in the head?
I don't know, it looks complicated.
Ale ja mam zawiasy dzisiaj.
It was complicated.
connect the wire?
Nie martw się, to jest skomplikowane.
To jest skomplikowane.
<laughs>
I am not quite myself at the moment.
Nie jestem myself.
In case of calls now, it is recommended that no mistakes are made during the procedure.
Nie przejmuj się.
Procedure.
Mhm.
Mhm. Use machinę!
To reconnect Freddy's head, repeat the
O kurde!
Kabelki trzeba połączyć!
correct sequence by pressing the flag.
O kurde! Nacisnąłem myszką tylko i, i mnie pykło.
Czyli nie ten kabelek połączyłeś.
A ja w ogóle nie wiem, czy jakiś kabelek złapałem.
Ty, się spięło wszystko, nie? Tak.
<laughs> Mhm.
Potrzebujemy masażystów. Zapraszamy.
Na już.
O ty, ty patrz, u góry masz kolory. A?
I teraz znowu będzie gadał.
What they
No nie wytrzymam.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
Kurde, nie ten kabelek! Może trzeba zacząć od zielonego, bo taki, wiesz, kolorystyczny, trawowy.
Connect Freddy's head. The correct sequence by pressing the
Ty!
Mówiłem, że od zielonego! To działa tak jak z zapamiętywaniem dźwięków, że trzeba klikać, czyli...
Aha. Zielony.
A potem co było? To było ty, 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 ty?
No chyba tak.
Czy... Palcem pokazywałem. Chodziło o zielony, żółty, czerwony, nie...
Tu, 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 widzicie widzowie? Widzicie? Tu, tu.
Tak. To był zielony, żółty, czerwony, niebieski, czy zielony, czerwony, żółty, niebieski?
<laughs> Słuchaj, jak jeszcze raz się wykrze wykrzesimy, że tak powiem.
To nic takiego.
<laughs> Co za w ogóle słowo, nie wiem, ale...
Wykrzesimy.
Czyli cyk, cyk, cyk i cyk.
Po kolei bym jechał. Zielony, żółty, wow!
Dobrze! Mamy to! Dobrze!
Jest! Czyli już wiemy, mamy!
Mamy to! I cyk!
Dobrze i pan, i Freddy żyje!
Jak... Przepraszam, jak nie trafię.
<laughs> Czaisz, jakby to nie zadziałało?
Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
No i... Ło, to nie to. Oho! O kurde.
Zielony. Co dwie głowy to nie jedna, pamiętaj. Zielony, zielony. Pin zielony, zielony, pin zielony. Zielony, zielony, niebieski. Wow, ty masz pamięć.
Wow. Mhm.
Ty, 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 tu. Pięknie.
D J. Ja
I co ty już, już koniec?
Powinna być jakaś kombinacja na piętnaście kliknięć. To by było niesamowite.
No. Ale było coś takiego w poprzednich etapach tej gry.
Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to serdecznie zapraszam. <laughs> Oh yeah, man.
Dokładnie tak.
To jest tak, teraz dać sobie odcinek, którym to było.
<laughs>
<laughs> Ale zapraszam oczywiście na wszystkie odcinki z FNAFa.
Obejrzyjcie sobie po kolei od początku do końca. Nie ma na co czekać.
Job.
Hmm.
Good job!
Freddy is all patched for the big show.
Good job! Ej, my zawsze krzywo sobie tą piątkę <laughs> przybijemy.
Czyli...
Teraz uważaj na te roboty, wiesz, bo tutaj...
Myślisz? Okej, czyli tutaj już nie ma nic.
Ja się trochę cykam!
Nie bój się!
Odrobinkę.
Ła, ty kurde, te drzwi!
To ty to zrobiłeś?
Właśnie nie wiem, co się w ogóle stało, ja chciałem drzwi otworzyć.
A może save'a, save'a pierw, save'a, żeby...
Save, save, maybe.
Tak, save me miś.
Dobra.
Error!
Error! No ładnie. Oho!
Nine!
A czemu te drzwi się tak... Aha, no.
A, no, no super jesteście.
<laughs> Co?
Coś czuję, że za chwilę nam na łeb coś wyskoczy niedobrego. A, a weź jeszcze using machinę. Finish upgrade!
Eee, wiedziałeś, więc!
To ty wiedziałeś!
There's so much.
<laughs>
Is there anything I can use to stop the other bots?
O kurde, stoi.
O, jest! Freddy żyje!
O, mnie ciarki ten.
New mission permission. Ja ani jednej messages nie odpaliłem. Teraz już wiemy. Wow, przeczytałeś tak szybko?
Mhm.
I najważniej...
Nie poprzejmuj się.
Najważniejsze jest to, że wiemy, o co chodzi. Wsiąść do pociągu byle jakiego!
O kurde! Ej.
Może teraz trzeba wejść w te drzwi u góry.
Freddy, check out these pictures.
Jest safe, jest, jest safe!
Mhm.
Czyli...
Chica has some sort of special voice box.
Special Boris Fox.
Roxy has new eyes, and Monty was given better claws. We have to get these. Greet you.
Zasejwuj, bo bateria ci leci.
Gregory,
A.
Tylko nie mogę się ruszać, wiesz?
Aha, dobra, no to mów.
All they've done all night is try to...
Kurde.
They get what they deserve.
there must be a good explanation.
<laughs> Serwiar spot. Do Chiki miałeś wejść, to idź do Chiki.
Chica to to?
Cicia. B dwa.
B dwa. Aha. Czyli?
Czemu wylazłeś? <laughs> I wlazłeś?
Ja chciałem nacisnąć przycisk.
Patryk wlazły. Czyli tu nic nie ma, dobra.
No nie.
Ale co taki mało wytrzymały Freddy's, nie?
No strasznie.
Love Power! A, mo a możesz jakoś się doładować?
Love Paweł.
Bo jak on ci zginie, to będzie lipa.
No to idę sprawdzić przy upgrade'zie.
Idziemy. Nie da się!
No nie. No i co teraz?
O kurde.
What, a czemu on wystraszył? Niby energii nie ma, a wystraszyć już ma energię.
Oj, teraz się wystraszyłem.
Dostałem z krzesła w łeb. Zrobimy teraz w następujący sposób. Połączymy kropki, wejdziesz w niego, wysiądziesz przy checkpoincie, zrobimy checkpointa, wsiądziemy w niego i już nie idziemy do Chiki, bo wiemy, że tam nic nie ma.
Myślisz?
Pójdziemy do Montiego. Może Monty nas poprowadzi dalej.
No dobra. Czyli dobry pomysł!
Dobry pomysł?
Zostawcie pomysł w komentarzu!
<laughs> Wow!
Teraz trafimy za pierwszym razem wszystko.
Myślisz?
Jestem tego pewny.
W głębi duszy o tym wiem.
W głębi duszy o tym wiesz.
Gdzie? O, ty wiesz.
Ty wiesz.
Good job.
Aaaa, bu, bu, bu!
Wow!
Jak Krzysiek Piątek. Christopher, nie, Christopher Friday. <laughs> Christopher.
<laughs> Podchodzimy z Freddym do checkpointa, czy teraz robimy checkpoint?
No od razu możemy, tylko tu się znowu nie mogę ruszyć. Nas powinno zatrzymać.
Aha, i...
Check out these.
Super.
Jest okej, jest okej. Wszystko idzie zgodnie z planem, tak jak ustaliliśmy wcześniej.
Z planem.
Wszystko było na papierku podpisane przez nas dwóch. Rozwijamy się ciągle do przodu, idziemy. Powolutku, czasem trzeba krok w tył dać, ale też potem dwa do przodu.
coach patryk kropka com kropka p l
I już teraz zapraszam na nowy kurs, który właśnie jest na
patryk coach kropka com kropka p l.
naszej klasie. <laughs>
Wow! Śledzik.
Ja tam miałem zdjęcie z Wieliczki.
Wariat solony, bo nie pieprzony, tylko solony i wieliczka, no to się wszystko kurde zgadza!
No wiesz. <laughs> Plan.
Idziemy do Montiego. Zielony pin zielony. To nie trzeba z Freddym tam wchodzić?
Wiesz co? Ja po prostu sprawdzę.
Bo ty się nie boisz. Nie da się kliknąć. Jesteś hop do przodu bardzo i to mi się podoba.
Knąć.
Ktoś musi.
Niebieski.
A to niezły niebieski, jak tutaj fiolet.
O. Chyba że tak dziwnie światło się odbija, co wątpię. Czyli...
Czyli tutaj z Freddym wchodzimy.
Bo ta winda jest dość konkretna, także na pewno pod Frediego.
Okej.
No to idziemy.
Nie, to my jesteśmy malutcy. Otóż...
Uwuśni jesteśmy! Uwuśni! U!
Uwuśni.
Iniaci!
<laughs> Co?
Ja to na odcinku miałem.
Iniaci?
Wyobraź sobie, że był konkurs na najlepiej wypowiedziane Iniaci!
お兄ちゃん。
Konkurs na najlepsze Onicia!
お姉ちゃん大好き。
Chodzimy, Macieju, a więc...
P dwa press A K do do góry.
Do góry? No ej!
Ale jesteś z nim już.
No ale nie mogę...
No klikaj! Nie klikaj!
Niesamowite.
To może bez niego tu trzeba wejść rzeczywiście. Ale to było bez sens tomorrow.
Mi się wydaje, że tak musi być.
Push the button!
W końcu.
Jedziemy i teraz w niego wsiąść?
Nie.
Nie.
Szkoda baterii.
Dobrze. Byleby żaden screamer nam za windy nie wszedł, bo w nim się czuję pewniej.
Ej, patrzy się tak, jakby to miało coś wyskoczyć. Co?
Otworzył ci jakby sakraolsko, fundamencko, krucy zeks.
Damycko! Co się patrzysz? Co się patrzysz?
On ci pokazał wsiądź we mnie, wejdź we mnie, maleńki.
Zejdź ze mnie, zejdź ze mnie, bo żyłka ci <clears throat> i będzie nieprzyjemnie.
Nie. Ze mnie, żyłka ci nieprzyjemnie.
<laughs> Oho!
<laughs> A wiesz, że to jest nuta tańculi?
Wiem!
Wczoraj się dowiedziałem, a nie wiedziałem. Ktoś płacze, wejdź w Frediego. Słyszysz?
Nie, nie, to straszny jest to!
Że ja serio mam wejść w niego?
No, no wejdź w niego!
A sprawdzę jeszcze.
On ci już otworzył dziurę, no!
O, tutaj trzeba go, dobra. To jest ładowarka? Czy to jest jakiś save dla niego?
Tak. Chodzisz ładowarką.
Teleportation.
Ale że ona tak płakała, biedna, coś się stało! Wow.
Aha, czyli tak to wygląda.
I do przodu, raz!
Dobra. O kurde. Ej!
Czekaj!
Jak get out of my room?
A czyli ona nas nie, nie ten tego, nie lubi. I co teraz? No gdzie jeszcze wysiadasz? No nie no, Freddy, chcesz tam iść? W sensie tym gówniakiem małym?
I kurde, powinny być jakieś abilitki do tego.
A co to bilitki?
Y, umiejętności, że mogę pokonać tego skurczybyka.
Wow. Abilitki. A idź tędy. Ej, no sakra, syczko gro.
Chyba dobrze, co? Ej, byliśmy tu już, pamiętam to.
No pięknie. Na początku gry idź w stronę słońca.
Tam coś było pewnie powiedziane, a my nie wiemy, gdzie pójść teraz.
A, czyli tamte dróżki na dole prowadziły do pokoju każdej z postaci, która nas tutaj goni i straszy.
Nie myślisz, że powinniśmy tutaj wejść i coś kliknąć?
Myślę, że jak za długo będziemy siedzieć w tym miśku, to może nam wyskoczyć na łeb. A mamy checkpoint na dole.
O kurde.
Tutaj bym wysiadł z Freddy'ego. A może trzeba z nim do jego pokoju wejść? I co? I to tak miał... Save your checkpoint for one today!
O, dobrze, że save.
Ludzie, no to co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Także miśki was żegnają. Oczywiście chodzi o nas. Miśki.
Tak, my jesteśmy misiaczki.
Miśki.
Tak właśnie wychodzimy teraz.
Tak, wychodzimy.
Idziemy.
Cześć, trzymajcie się.
<laughs> Wychodzimy, papa, na razie.
Pa, pa, trzymajcie.